Do obiadu tylko będziemy kosić wtedy. Tutaj możesz sobie wyregulować fotel, tutaj przód, tył. Fotel jest oczywiście tu na dole. I kolumnę możesz też sobie tak tutaj masz. Nie, nie, nie.
Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym vlogu.
No myślę, że spokojnie.
Można powiedzieć, że to już jest późne sobotnie popołudnie, bo mamy godzinę siedemnastą dziesięć.
Tak i wtedy tak kolumna. I w tą stronę ją przekładasz. Header z New Hollanda i zobacz, mi się całą... Będzie wszystko. No to jeszcze spokojnie, bo to osiem... Nie.
Skoczyłem teraz właśnie na drugą działeczkę, sześć i pół hektara.
No bo my mieszkamy pod Licheniem, dwadzieścia kilometrów.
Po drugiej stronie, słuchajcie, tam po drugiej stronie drogi zrobione i teraz wskoczyłem na działkę kolejną przez drogę.
Gdybyśmy mieszkali w samym Licheniu, to byłby złoty. Ale na biało to jest chłop.
E, trochę jeszcze pojeżdżę, żeby podgonić robotę, bo niestety jutro chyba z majsterkiem spędzimy.
S W czterysta, we własnej osobie. Musi być ten dźwięk, Grzesiu. Nie. Nie. Bo zobacz, mamy węższy header, wydajniejszy, wydajniejszy header.
E, przyciszę.
Zobacz, jakie sita.
O, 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 o.
Sita L T D. Nie były tanie.
Słuchajcie, spędzimy niedzielę z majstrem jutro
Już niebawem myślę, że będzie start loterii i loterię prawdopodobnie podzielimy na dwie części.
w warsztacie przy renówce,
Losowanie samochodu nowej hybrydowej Hondy R Z i później
a mianowicie wydmuchało uszczeleczkę pod głowicą
przedsezonu będzie losowanie bizonka, więc ktoś z nas będzie spokojnie mógł sobie go wygrać.
i dzisiaj byłem w krajence,
Ale
kupiłem dwie,
ale jak, jak kupisz lotny,
żeby w razie gdyby tam okazało się, że to nie jedna, a wydmuchane są może dwie, no to dwie już będą w warsztacie uszczelki
nie, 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 tak nie da rady tak nie Dlatego jeszcze tego nie ma? Nie, nie.
i będzie można, myślę, że jutro trzeba byłoby się
Nie, nie będzie. Bo wiesz co? Mamy czyli mamy najpierw siłownik ciągnie nam Tutaj cięgno na taśmówce.
mocno sprężyć, żeby to opanować.
Otwiera. Otwiera się Nie ma tego, nie?
Ja tutaj nie ma teraz.
Majster jutro niedziela, także wolne.
Potem się rozkłada i drugi się łączy z telefonem sprężynę.
E, z rana pójdziemy do kościółka.
Nam, nam to wygląda dobrze.
Pomodlimy się, aby ten dzionek nam się e, i ta praca niedzielna dobrze ułożyła, żeby nie było jak w przysłowiu, że niedzielna praca w gówno się obraca.
Tak, tylko jeden przycisk jest jakby, nie? I teraz tak, no to tutaj to Ja to by zapasowało wtedy, jak
E, myślę, że jeżeli z rana pójdziemy się pomodlić, to i Bozia nam dopomoże, że wszystko
Ale będzie tutaj dzisiaj Waldek, nasz, nasz znajomy, którego właśnie też tutaj pomagał. Waldek mówi, że
e, pójdzie sprawnie i zostanie zrobione należycie.
Powiem ci tak, ja nigdy kolor go nie
O, no to fajnie.
Wydmuchało uszczeleczkę i to majster mówi, że pod tą samą głowicą, pod którą wymienialiśmy
Bardzo,
ją w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dokładnie można powiedzieć, że półtora roku i
Niebieskie, czerwone, zielone i tak dalej, jakby marki,
<clears throat> uszczeleczka została wydmuchana. Być może są tam już kanały. E, trzeba było ten materiał splanować, aby ta powierzchnia była idealnie równa
nie wiem, czy to jest możliwe. Myślę, że taki chciał po prostu ale dobrze by było. Myślę, że tak powinno wyglądać w dzisiejszych czasach, albo nawet lepiej sześćdziesiąt sześć.
i wówczas może by tego nie było, nie wiemy, zobaczymy, wymienimy, zobaczymy, jak to rozbierzemy, jak to tam wszystko wygląda.
Myślę, że wyglądało to tak dawaj do sześćdziesiąt.
Jeżeli kolejnym razem w przeciągu krótkiego odstępu czasu wydarzy się ponownie to samo, no to trzeba będzie do, do tematu podejść bardziej, bardziej błędnie, profesjonalnie i być może będzie trzeba
Wiesz, jest płaska całkowicie podłoga.
zrobić planowanie powierzchni.
Wszędzie mi tak, tak się wydaje, nie? Że
A tutaj jeździmy, siejemy, zaraz wam pokażę,
Nie, powiem ci, jak są takie duże szyby, tak jak tu, musi być.
jak to tutaj leci,
A te przyciemnianie troszeczkę, nie? Ale my mamy tylko pięćdziesiąt procent, to nie aż tak dużo, nie?
jak to tutaj leci materiał.
Jak przyciemnisz na przykład tak jak jest tam, na czarno, to jest faktycznie chłodniej, nie?
Oglądam sobie też
No ale w nocy wtedy
chłopaków na bednarach, ale powiem wam, że nie podchodziłem. Majsterek rozmawiał z nimi, był u Grzesia, a tam zdjęcie pamiątkowe. Ja nie byłem, ale wieje wiatr.
O! Przydałoby się coś tu wykombinować, żeby tu się nie gromadziło, tam nie wpadało. Zakręcimy kołem. Materiał ładnie leci. Koło zatrzymane. Nie sięgnę tego. Powiem wam, że chłodno jest. O, o, co tutaj? Co tutaj jest? Zobaczcie. Już widzę, wy jeszcze nie. Ano, są kanie dwie. Ale czy to są kanie zjadliwe, czy to już kapcie? Zobaczymy. O, nawet trzy. Coś pięknego, zobaczcie, jakie mam kanie ładne. Haha. Kolacyjka będzie. Super. Tamta git, ta jeszcze lepsza. Ale mi się udało. Zmienię, zmienię zoom. O, zobaczcie. Piękne kanie. I tu mamy kolejną. Hm. Powiem wam, że już jestem zadowolony. No, no. Kto by pomyślał? Może jeszcze coś tu jest. No, coś pięknego. Ładnie dietetyczna kolacyjka dziś będzie. Czy coś jeszcze znajdziemy tutaj? No proszę, tutaj coś jest. Ale to już chyba stare. To już chyba kapcie, to, a, to już kapcie. Widzicie, takich nie lubię. Dziadostwo, szajsen. Trochę się tu spóźniliśmy. O, już są kapciochy. A, to, to już jest. Tamte fajne, młodziutkie. Może jeszcze coś tu jest.
Tararara. Tarara. Już mi się nie chce w drugą dalej iść. Wrócimy się może jeszcze. Może jeszcze się trafią tam. W tamtym miejscu. No tu, tutaj trzeba było być yy, dwa dni wcześniej. Ale tutaj mamy coś. No to wszystko już przestarzałe. Tutaj jeszcze mamy coś. Są kanie, zobaczcie, w tej trawie. Tu kolejna. E, to już taka. To już taka nie za bardzo. Lubię kanie, ale takie świeżutkie, twarde. Te kapcie to tam nie interesują mnie zbytnio. Lepiej zjeść yy, jednego, jedną konkretną, fajną. Zobaczcie, jakie te są piękne, bielutkie, twarde. Może jeszcze gdzieś coś tu jest. Majsterka poczęstuje. Coś tu jeszcze jest, czy tu już nic nie ma? O, tu jest. Zobaczymy tą. Ta może być dobra. Ta tak. Ta jeszcze jest dobra. Zobaczcie. Kanie. Kanie, panie. Panie kanie. Mówią na nie też sowy. Mówią na te grzyby też sowa. Musi się ten pierścień przesuwać na nóżce, który jest, wiecie? Jak tam. Kurde, zimno mi. Dobra, nie idę już dalej, nie chcę mi się tu już chodzić za dużo. Powiem wam, że przepaduję co chwilę jakiś tam deszczyk drobny i buty mam już mokre. Chodząc po tych chaszczach, po tej trawie. Tutaj takie pokrzywy to raczej nie będzie.
No dobra. Grzybki zabieram i jedziemy dalsze. Grzybki zabieram i jedziemy dalsze. O. No i dobra, idziemy do ciągnika. Słuchajcie, grzybki na razie sobie tu poczekają, bo nie chcę ich obijać. Nie chcę, żeby mi się tutaj w ciągniku
Four, eight, five, zero, one, nine, five, seven, six, nine.
obijały.